No, dzień dobry, dzień dobry, kochani. Witam Was bardzo serdecznie. Przychodzę do Was z kartą na dzień dobry, czyli na kolejne 24 godziny. Karta ta jest przeznaczona na 19 października 2023 roku, ale pamiętajcie, że tak naprawdę są to czytania bezterminowe, więc kiedy na nie traficie, będą przeznaczone właśnie dla Was na ten moment, na tą chwilę. No i 100 lat, 100 lat, wszystkiego najlepszego dla tych, co obchodzą dzisiaj urodzinki, spełnienia marzeń, kochani, wszystkiego, wszystkiego, co najlepsze. No i zobaczmy, dzisiejszą kartą na dzień dobry jest Sąd Ostateczny. O, mocna karta, kochani. Sąd Ostateczny mówi o kilku sprawach. Po pierwsze, oczywiście możecie mieć do czynienia dzisiaj z jakimiś sprawami sądowymi, urzędowymi. Część z Was, jeżeli ma jakąś sprawę sądową w toku, może dzisiaj otrzymać ostateczny jakiś wyrok, orzeczenie, tak, czy coś w tym stylu, że sprawa się w końcu zakończy. Kochani, dla części z Was sąd ostateczny może oznaczać powrót spraw z przeszłości. Mogą powrócić osoby z przeszłości, mogą powrócić jakieś sprawy z przeszłości, mogą powrócić jakieś wspomnienia z przeszłości. Coś, co trzeba będzie, coś, czemu będzie się jeszcze raz przyjrzeć, przeanalizować, żeby ostatecznie móc to zamknąć. Kochani, dla części z Was, tak jak powiedziałam, mogą to być powroty osób z przeszłości. Może ktoś będzie chciał wrócić, poprosić o wybaczenie, przeprosić za coś. Może część z Was, nie wiem, zreflektuje się na czymś i zdecyduje się zadzwonić do kogoś, odwiedzić kogoś, przeprosić za coś, wyjaśnić jakąś sprawę, żeby ostatecznie domknąć właśnie jakiś rozdział w życiu. To ważny czas, kochani, ponieważ jest to czas takiego uwolnienia, uwolnienia się też od tego, co gdzieś tam było w przeszłości i jeszcze nas trochę uwiera. Sąd ostateczny, kochani, jest też dla mnie kartą takiej iluminacji, można powiedzieć, olśnienia, bym powiedziała nawet przebudzenia, kochani, dla części z Was. Jest to czas właśnie tak jakby uwolnienia się od tego, co nas blokowało i otwarcia swojego umysłu, swojej duszy na nowe myślenie, na nowe życie, na nowy sposób działania. Uwalniamy się od tego, co gdzieś tam trzymało nas w miejscu i jesteśmy wolni. Możemy eksplorować świat. Uświadamiamy sobie prawdę dotyczącą kogoś, czegoś, jakiejś sytuacji, siebie samych. Więc, kochani, ważny dzień to może być, naprawdę bardzo ważny dzień. Jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, sąd ostateczny, no tak jak powiedziałam, sprawy sądowe, urzędowe, ale też, kochani, możecie dostać jakieś pisma urzędowe. Możecie mieć jakąś umowę ważną do podpisania albo do rozwiązania. Możecie otrzymać jakieś ponaglenie albo, nie wiem, też zaległą fakturę jakąś, którą gdzieś tam jakimś cudem przeoczyliście. Także tutaj mogą wrócić jakieś sprawy zaległe, że tak powiem. Dla części z Was okaże się, że jakiegoś dokumentów w pracy nie wypełniliście na czas i trzeba to teraz jakoś nadgonić, nadrobić. Także tutaj, kochani, dla części z Was faktycznie będzie troszkę pracy, ale to jest ważny dzień, żeby właśnie popchnąć pewne sprawy do przodu. Bądźcie odpowiedzialni za swoje czyny, bądźcie skrupulatni, macie w sobie siłę, żeby dokonać różnych tam procesów, kochani, i ostatecznie, żeby pewne sprawy mogły ruszyć naprzód. Czekajcie, puszczę tylko Niunię, bo jest na balkonie. <laughs> No chodź, misia, chodź. Zimno, nie? No chodź szybciutko. Chodź szybko. Mhm. Widzicie, mówię chodź szybko, a ta ucieka. No, także dzisiaj taki dzień, żeby ostatecznie podopinać właśnie jakieś sprawy. Kochani, jeżeli szukacie pracy, no tutaj bym się jakichś cudów nie spodziewała dzisiaj, ale kochani, możecie otrzymać, jeżeli na przykład jest tak, że czekacie na jakąś jedną konkretną odpowiedź z jakiejś firmy, z jakiegoś działu czy coś takiego, to dzisiaj możecie dostać po prostu odpowiedź odmowną, tak bym to ujęła, co ostatecznie otworzy Was na inne możliwości, które no, w ostateczności pozwolą sprawom właśnie pójść do przodu. Więc tak bym zinterpretowała właśnie tą kartę pod Was, moi kochani szukający pracy. Jeżeli chodzi o sprawy miłości, sprawy związkowe, sąd ostateczny też jest kartą wyjaśnień. Dla części z Was możecie załatwiać faktycznie jakieś formalności, jeżeli się rozwodzicie, kochani. Dzisiaj może być, nie wiem, ostateczne orzeczenie o rozwodzie, tak, w Waszym związku, albo, kochani, wyjaśnienie jakichś spraw. Część z Was zajmuje się jakimiś sprawami spadkowymi, o alimenty, o takie rzeczy. Więc dzisiaj będzie, że tak powiem, rozwiązanie tych spraw i w końcu pewne rzeczy pójdą do przodu. Będzie wyjaśnienie, będzie ostateczny wyrok i będzie taka Wasza wolność, bym powiedziała, w tej kwestii. Jeżeli oczywiście nie rozwodzicie się i wszystko jest tam w miarę w porządku, wiecie co, dla mnie sąd ostateczny tutaj jest tą kwestią powrotu do przeszłości, więc mogą wrócić jakieś wspomnienia, jakieś zaległe ranki, jakieś zaległe wydarzenia, które gdzieś tam siedzą Wam jeszcze, są takim, jak to się mówi, kamieniem w bucie, który Was gdzieś tam uwiera. I będzie dzisiaj możliwość tego wyjaśnienia wszystkiego, wyjaśnienia, przegadania i ostatecznego uwolnienia się od tego, co właśnie gdzieś tam się wydarzyło między Wami i jeszcze Was blokuje przed wzrostem, przed rozwojem tej relacji. Oczywiście część z Was może ostatecznie podjąć jakieś ważne decyzje dotyczące Waszej przyszłości, o ślubie, o małżeństwie, o zamieszkaniu gdzieś, o jakimś mieszkaniu, o jakichś wydatkach. To będzie wspólna oczywiście decyzja. Bierzcie pod uwagę oczywiście wzajemne potrzeby, żeby to było, że tak powiem, w taki sprawiedliwy sposób rozegrane. No i kochani, tak jak mówię, będzie podjęcie decyzji a propos tego, co dalej. Dla osób, które są singlami, sąd ostateczny może mówić o dwóch rzeczach, że albo ostatecznie uwalniacie się od kogoś z przeszłości, od jakichś żalów, od jakichś uraz wobec kogoś, może uwalniacie jakąś karmę, związaną właśnie z budowaniem związków. Jeżeli szczególnie te związki nie za bardzo Wam wychodzą, możecie tutaj, kochani, coś uwolnić, ale dla części z Was oczywiście może wrócić ktoś z przeszłości. Może wrócić ktoś z przeszłości, kto żywi do Was ogromną pasję, kto nie może o Was zapomnieć i kto będzie próbował naprawić tą sytuację i spróbować jeszcze raz. No patrzcie, co za kot, no. Czekajcie, spróbuję jeszcze raz puścić. Tym razem wejdziesz? Chodź. Tym razem wejdziesz. Dobrze. No, dzisiaj moja niuńka Wam przeszkadza w karcie na dzień dobry, więc wybaczcie. No, także może wrócić ktoś z przeszłości, kto po prostu będzie chciał spróbować jeszcze raz. No i tutaj od Was będzie zależało, czy będziecie chcieli przyjąć tą osobę, czy nie. Bądź co bądź, kochani, nawet jeżeli nie przyjmiecie tej osoby, macie szansę wyjaśnić dużo z tą osobą. Wyjaśnić, popchnąć pewne sprawy do przodu, oczyścić atmosferę i dla części z Was po prostu ostatecznie zamknąć ten rozdział, dzięki czemu będziecie wolni, dzięki czemu bardziej otworzycie się na nową miłość. Więc to też jest bardzo ważny proces, więc nie uciekajcie od tego, tylko pozwólcie temu płynąć, pozwólcie się zaprosić, pozwólcie, nie wiem, wygadać się tej osobie sami, jeżeli macie coś do wyjaśnienia, wygadajcie się, powiedzcie, co Wam leży na sercu, a na pewno poczujecie takie oczyszczenie, uwolnienie, takie odrodzenie, bym nawet powiedziała, w swoim życiu. Więc kochani, no, dzień pełen ważnych momentów, tak myślę. Ważnych momentów, które ostatecznie pozwolą nam pójść do przodu, załatwić jakieś sprawy, odzyskać swoją siłę, odzyskać wolność. Uda nam się znaleźć właściwy kierunek, właściwe rozwiązanie na pewne rzeczy. Uda nam się pozamykać sprawy, które już być może długo, długo gdzieś tam zakopywaliśmy trochę pod dywan. Tym razem wyjdą one naprawdę w pełnej krasie, ale to jest na naszą korzyść, tak? Żeby w końcu stawić im czoła, żeby w końcu przeprawić się z różnymi sprawami, żeby w końcu właśnie zamknąć jakiś rozdział i by być wolnym, i by być wolnym po prostu, kochani. Pokażę Wam jeszcze, co jest na spodzie. Wiem, że lubicie to, że Wam pokazuję, co jest na spodzie. Królowa buław, siła i trójka buław. Widzicie? Macie w sobie odwagę, macie w sobie siłę, żeby właśnie zostawić coś za sobą, w końcu ostatecznie ruszyć do przodu. Więc podejdźcie odpowiedzialnie do tego, ale też z wrażliwością wobec innych, wobec siebie. To jest czas odważnych działań, czas odważnych decyzji i wiary w siebie, przede wszystkim wiary w siebie, w swój sukces, w swoje marzenia. A na spodzie macie, kochani, jeszcze dziewiątkę kielichów, więc dokądkolwiek zmierzacie, będzie Was to prowadzić naprawdę do szczęścia, do radości, do poczucia spełnienia. I o to w tym wszystkim chodzi. <laughs> Wszystkiego dobrego Wam życzę, miłego dnia, no i do zobaczenia. Pa, pa.